Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj przetestujemy sobie 30 losów, ekspres losów, worki z kasą. Losy zakupione są w kolekturze Nowe Skalmierzyce, także pozdrawiam panią Halinkę, pana Jurka, panią Ewę, panią Renatkę i pana Marka. Trzymamy wszyscy kciuki, zostawiamy łapkę w górę i zobaczymy, jakie będą tutaj wygrane w tych losach. Inwestycja 300 zł, moi drodzy. Losy drukowane jeden po drugim, że tak powiem, z automatu. Także szukamy, szukamy wygranych. 34, 34. Nie widzę. 37, 42, 43, 13 jest 12, 14, 6, jest 5, ale 12 tysięcy, 19 i 18, 17. Pierwszy los jest przegrany, moi drodzy. Niestety źle to się zapowiada. 37, 36, 42, 41, 30, 38, 14, 19, 18, 49 i 43, 44, 12 tysięcy. No ta główna jest blisko. 48, 49, 27, 32, 36, 43, 7. Wszystko obok, nie? 47 i 5, szóstka. Jedziemy dalej. 36, 35, 27, 34. Wszystko obok. 38, 42, 43, jak ładnie. 26, 23, 24, 8. No nie ma. To już czwarty pusty los, nie? 12. Nie ma. 37, 22. Pomiędzy 11, 44, 46, 9 i 48. Plaga pustaków. Plaga pustaków. 47, 31, 20, jest 24, 36, 23, 39, 43 i 11. No to tutaj mamy 10 zł. Pierwszy los, pierwsza wygrana. 41, 4, jest 4, o, razy 1, 8, 42, czyli mamy dwa losy, jeden obok drugiego wygrany. 19 nie ma, 9 nie ma, 35 nie ma i 14 nie ma. No to jest 15 zł tutaj. Ok. Los za losem. 4. Piątka jest. 49 mamy tutaj, już widzę z daleka. 20 zł razy 1. Dziewiątka. Dziewiątki nie ma. Szóstka jest, siódemka, jest piątka, ale szóstki nie ma. 38 nie ma. 32, 33, 35, 34, 36 i 46. To jest 49, to jest 20 zł. Ok. Dalej jedziemy. 21, 22, 5, nie ma. 36, 35, <laughs> o, znowu obok. 49, 48, 8, 19, 41 i 37, 38, pustak. Jedziemy dalej. 49. Nie ma. 19, 38, 12, 13, 30, 39, 46 i 43. Wszystko obok.
23. Nie ma. 13. 8. 29. 48. 43. Wszystko obok. 42. Jest 42 i 38. To tu jest dycha. Dycha. Dobra. 38. Jest 38. 11. Nie ma. 41. Nie ma. 39. Nie ma. 44. Nie ma. 30. 48 i 33. Czyli tu mamy 15 zł. Na razie nic większego nie było. Ale to może cisza przed burzą, nie? 17, 37, 31, 30, 13, 16, 39 i 21, 22, kurczę no. Główna wygrana, ta główna jest blisko. 26, 34, jest. 18, 14, 11, 38, 39 i 31. Tutaj mamy 10 zł. 41. 41 nie ma. 22. Nie ma. 42. 44. 36. 17. 35 i 19 niestety. 38.
33, 18, 12, 45, 30, 29 i 5. Niestety. Oboków jest dużo, ale ładne wygrane są przy tych obokach, no. 6, 5, nie ma szóstki, 29, 29, 37, 17, 4, 30, 36 i 27. Niestety. 24, 9. Piątka jest tutaj, jest dycha. 23, 41, 33, 11 i 47. Czyli tak, tu mamy 15 zł, tu mamy 10, 25 zł. 25 zł. Ok. 25, może będzie jakaś 50 jeszcze, nie? No kurczę, 300 zł w grze. 300 zł inwestycja. 17, jest 17. Zobaczcie, razy 3. 17 razy 3. To mamy 45, tak? No, 47. Jest 47 razy 1. 19. Jest 19. Zobaczcie to. Dycha razy 2. 12. 12 nie ma. 45. Nie ma. 5. Nie ma. 8 i 34. Czyli tu mamy tak, 20 zł, tu mamy dycha, to jest 30, 30, tu mamy, o, to coś jest nie tak. 45, 55, 7, 7, nie, jest 75, to jest wygrana szóstego stopnia, 75 zł w tym losie. No piękna wygrana, piękna. Tak. Jeszcze może damy czadu bardziej. Nowe Skalmierzyce. 17. Nie ma. 16. 26. 36. 34.
46, 29 i 21. No niestety. Ale jeszcze szansa jest na jakąś fajną kwotę. 14, 35, 4, 33, oboki, oboki, 44, 23, 11, 43, 26, 29, 49, 16, 44, 46, 42, 18. Niestety. Ja tu liczę, że jeszcze coś powinno wskoczyć. 37, 13, 41, 22, 43, 9, 46 i 16, niestety. 8, 9, 14, 35, 43, 33, 39, 47 i 16. No niestety. 12, 8, 9, 17, 38, 42, 24, 31 i 37. 45, 37. Teraz wszystko pożera. 14, 18. Jest 35, 6, 21 i 48. No to jest 10 zł. A coś więcej? Coś więcej niż 10 i 15? 5. Jest 6. 14. 44. 38. 37. 9. 36. Znowu tutaj 12 tysięcy, 35, 31, 29, 28, 33, 22, 42, 7, 8, 11, 43, 44, 47, 40, o, jest 47, 15 zł. O, lepsze to niż nic, no ale na wycieczkę trochę mało. 41, 7, 26, 14, 30, 21, same oboki, 8, 47. O, ostatni 30. Ostatni 30 los. 9, 11, 49, 44, 26, 18, 34 i 46. Podsumowanie. Podsumowanie. Jak to wygląda, moi drodzy? Więc na 30 losów raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 losów na 30 wygrało. No to prawie, że 1/3, nie? Kwotowo jak to wygląda? No bo mamy tak 10, 25, no nie, no tak 10, 25, 45, 55, 70, 80, 80, 90, 105, 105, 105, 110, 130, 130 i 75. To mamy 205. 205 na 300. 205 na 300. No mamy maleńki minusik, nie? No nie na taki maleńki, no ale 95 zł w plecy, także dajcie dużo łapek w górę i dalej szukamy głównych wygranych. Na razie, cześć.